Cześć! Zapraszam na kolejny odcinek Polskiej Myśli Deweloperskiej, czyli serii, w której pokazuję tylko gry rodzimej produkcji, te duże, jak i te małe. Ostatnie wydarzenia i mój ogólny nastrój spowodował przerwę w nagrywaniu, ale wracam i dziś na tapet wrzucam coś naprawdę dużego. Dying Light 2 od studia Techland. Zanim jednak przejdziemy do gry, chciałbym tylko powiedzieć, że postawa polskiej sceny, tak twórców, jak i odbiorców twórczości, jest bardzo budująca. Wszyscy zdaliśmy egzamin z człowieczeństwa. No dobrze, przejdźmy do paru słów o studiu. Techland został założony w 1991 roku, więc ponad 30 lat temu, przez pana Pawła Marchewkę, który wtedy miał 18 lat. Zaczynał od dystrybucji gier i oprogramowania. Dziś studio ma główną siedzibę we Wrocławiu, Ostrowie Wielkopolskim, a także Warszawie i zatrudnia ponad 400 osób. Pierwsze gry, które bardziej się przebiły, to Eksterminacja, na zachodzie znana jako Mission Humanity, i Crime Cities. Ja za to mam sentyment do Pet Soccera. Dalej mieliśmy FPS-a Chrome. Potem był Call of Juarez, no kto nie pamięta Raya McCalla czytającego Biblię podczas strzelania do bandytów. Kolejnym kamieniem milowym Techlandu był Dead Island, pierwsza ich gra o zombie. Mi szczerze mówiąc nie do końca podeszła, ale sprzedała się bardzo dobrze, bo było to około 8 milionów sztuk. Następny szczebel został osiągnięty po 2015 roku z premierą pierwszej części Ginącego Światła. Tutaj sprzedało się ponad 16 milionów kopii. Rok później cieszyliśmy się z dodatku The Following. No i po aż 7 latach od premiery pierwszej części gry mamy drugą. Gra powstawała w bólach, nie obyło się bez kontrowersji, premiera była wielokrotnie przekładana. Ale jest, mamy to w końcu. Dying Light 2 wyszło 5 lutego. Gra okazała się sprzedażowym sukcesem. Pierwszy weekend po premierze sprzedanych było już ponad 3 miliony kopii. Na samym Steamie w szczytowym momencie grało równocześnie niemal 275 tysięcy osób. Sam ukończyłem ją dopiero niedawno z ponad 60 godzinami na liczniku i wykonaniem większości dostępnych aktywności. Niniejsze wideo ma pokazać, jak bardzo złożona jest gra, no i moje wrażenia z tego doświadczenia. Zacznijmy od opcji. Mamy tutaj kilka ciekawych patentów, na przykład zmianę wciskania na przytrzymywanie klawisza przy Quick Time Eventach, na przykład animację otwierania na siłę skrzyń bądź drzwi czy włazów, czy automatyczne przypisywanie podnoszonej broni. To może być czasami kłopotliwe, więc na przyszłość polecam wyłączenie.
Jest też zakładka RPG, gdzie ustawiamy, jak bardzo będą widoczne statystyki, liczniki itd. Podczas naszej rozgrywki. Nie zmienia to mechaniki samej gry, tylko widoczność. Nawiasem mówiąc, nie jestem wielkim orędownikiem tej RPGowości w grze. Mamy też kilka ułatwiaczy sterowania, przez co staje się ono łatwiejsze, jeśli ktoś nie ma zręcznych palców, czyli coś w sam raz dla mnie. Dziwnostką w tym menu jest to, że w danej opcji mamy też zakładki, w których poruszamy się klawiszem 1 i 3. Przynajmniej ja nie znalazłem innego sposobu. Zanim przejdę do prezentacji gry, chciałbym pokazać, co tam się kryje za tym bieganiem i biciem zombie. RPGowość w grze jest dość mocno zaakcentowana. Na początku nasz bohater jest dość słaby, ale wraz z rozwojem koksuje i staje się prawdziwą bestią. Zacznijmy od umiejek. Podstawowym podziałem są tutaj umiejętności walki i parkouru. Każde z drzewek ma po 24 rzeczy, których możemy się nauczyć. Wszystkie są okraszone krótką animacją prezentującą ich efekt. Przyczepię się tu trochę do ikonek klawiszy. Moim zdaniem są nieczytelne i czasami ciężko wyczuć, którego klawisza powinniśmy używać. Punkty do rozdysponowania otrzymujemy za wykonywane misje, zadania, wyzwania i po prostu zarobienie rzeczy związanych z danym drzewkiem. Wykorzystywanie nowo poznanych umiejętności zwiększa ilość punktów, jakie otrzymujemy. Za każdy poziom otrzymujemy jeden punkt, a najeżdżając myszką na ikonę drzewa widzimy, ile jeszcze nam brakuje do następnego. Po odblokowaniu 6 zwiększa się też nasza ranga i przez to poziom trudności przeciwników. Każda umiejętność wymaga odpowiedniej ilości punktów zdrowia w przypadku walki czy wytrzymałości w przypadku parkouru. I tu płynnie przechodzimy do drugiego drzewka. Są to poziomy wspomnianych przed chwilą statystyk. Te rozwijamy, zdobywając leżące tu i ówdzie inhibitory, czyli dopalacze, które mutują naszego bohatera w prawdziwą bestię. Trzy takie pozwalają nam zwiększyć poziom danej statystyki i jej ilość o 20 punktów. Najwyższy poziom to 26, a inhibitorów jest 126. Czyli podczas jednej rozgrywki nie będziemy w stanie osiągnąć maksymalnego poziomu obu statystyk. Każde doładowanie inhibitorami zwiększa też dozwolony czas przebywania w ciemności. Przejdźmy do mapy. Ta z początku spowita mgłą szybko odsłania przed nami swoje sekrety. W grze odwiedzamy dwie części miasta Villedor, które są podzielone na odpowiednio 4 i 7 dzielnic. Tutaj coś, co mnie chyba najbardziej boli w grze. Nieprzetłumaczone nazwy własne. Sztandarowym przykładem dla mnie jest Kościół Holy Trinity. Dosłownie tak jest napisane w opisie obiektu, jak i na mapie.
Większość z dzielnic możemy przypisać do jednej z dwóch frakcji, o których opowiem później. Po opanowaniu odpowiedniego obiektu, to jest wieży ciśnień lub stacji elektrycznej. Mamy tu też stacje metra służące jako punkty szybkiej podróży. Tyle w oddaleniu. Jak tylko mapę przybliżymy, naszym oczom ukazuje się typowy dla otwartych światów las znaczników. Nie będę każdego z nich omawiał. Powiem tylko, że podoba mi się różnorodność aktywności w grze. Kolorem białym mamy oznaczenia tzw. interaktywne, zielonym miejsca bezpieczne, a małymi plakietkami punkty warte odwiedzenia czy osady. Miłą funkcją tutaj jest legenda, gdzie możemy większość ze znaczników odfiltrować. W ten sposób na mapie zostają nam tylko te punkty, które nas interesują. Kolejną zakładką jest dziennik. Tutaj mamy podział na zadania, obiekty, aktywności i wyzwania. Wszystko jest dobrze opisane, każdy wpis ma znacznik mówiący o miejscu, gdzie trzeba się udać, a także nagrodę czy wskaźnik możliwości wyboru jego ścieżki. Widzimy też sugerowaną rangę postaci. O obiektach już wspominałem. Miło, że są oznaczone również tutaj. Dalej mamy aktywności, którymi mogą być anomalie czy obiekty GRE albo zrzuty wojskowe. Warto się nimi zainteresować, ponieważ jest to dobre źródło inhibitorów. Wyzwania to aktywność zręcznościowa, czyli najczęściej bieg z przeszkodami, chociaż mamy też jedną związaną z walką. Moim zdaniem bardzo zabawną, ale praktycznie niemożliwą do ukończenia ze złotem. Im lepszy wynik osiągniemy, tym więcej punktów otrzymamy, najczęściej parkouru. Chwilę dłużej chciałbym przystanąć przy ekwipunku. Tu mamy dwie sekcje, przegląd i plecak. Zacznijmy od przeglądu i broni. Do menu szybkiego wyboru w grze możemy wybrać 4 sztuki, podczas rozgrywki zmieniamy je klawiszem 3. Bronie, jak i inne przedmioty w grze mają swoje poziomy rzadkości. I tak mamy pospolite, oznaczone kolorem białym, niepospolite, zielone, rzadkie, niebieskie, unikalne, fioletowe i artefaktyczne, złote. Im przedmiot lepszy, tym jest bardziej wytrzymały i ma więcej dodatkowych premii i okienek na ulepszenia. Poza tym, w miarę rozwoju naszej postaci znajdujemy broń o lepszej randze, za czym idą większe obrażenia nią zadawane. Broń może być sieczna lub obuchowa. Niby są jakieś różnice, ale szczerze mówiąc, ja jakoś bardzo tego nie odczułem. Po broniach przechodzimy do wichajstrów, czyli wszystkich tych przedmiotów, które mogą nam pomóc przetrwać w tych niebezpiecznych czasach. Są to przedmioty, które mogą odstraszać, wabić, pomóc uciec, a nawet eksterminować wroga.
Tutaj też znajdziemy jedyną broń palną w grze, czyli prowizoryczną strzelbę. Aktywnych wichajstrów możemy mieć również 4. Dalej mamy medykamenty. Co tu znajdziemy, zdradza już sama nazwa. Ja od pewnego momentu używałem tylko dwóch, to jest apteczki wojskowej i wzmacniacza odporności. Tutaj warto wspomnieć, że tak wichajstry, jak i większość medykamentów możemy ulepszać u rzemieślników. Im wyższy poziom, tym na przykład więcej zdrowia jest przywracane, oprócz wspomnianej apteczki, która przywraca całość, albo wichajster jest bardziej trwały. U dołu ekwipunku widzimy narzędzia. Są to przedmioty ułatwiające poruszanie się w świecie gry, czyli namierzanie inhibitorów. Na początku mamy tylko dwa, a reszta jest odblokowywana w miarę rozwoju fabuły. Co ciekawe, dwa z nich, hak i latarkę UV, możemy przypisać jako aktywne wichajstry. Te dwa i jeszcze paralotnie możemy ulepszać, dostępne są 3 poziomy. Pancerze, poza modyfikatorami i poziomami, mają też coś w rodzaju klasy. Tutaj mamy rangera, medyka, wymiatacza czy obrońcę. Szczerze nie zwracałem na to większej uwagi. Niby każda klasa daje inne modyfikatory, jednak nawet jak próbowałem ubierać się w jednej, benefity były nieodczuwalne. Bardzo miłym featurem jest to, że wszystko co założymy widać w głównym oknie ekwipunku, a nawet w menu głównym gry. Na koniec spójrzmy, co mamy w plecaku. Tutaj chyba jest najbardziej przejrzyście. Podział jest następujący. Zasoby rzemieślnicze, gdzie znajdujemy trofea z nietypowych zombie. Im silniejszy i rzadszy, tym lepsze trofeum. Podział ma podobny jak przy broniach. Te lepsze trofea są potrzebne przy wyższych poziomach ulepszeń. Znajdziemy tu też materiały wojskowe. Te zdobędziemy tylko przy zrzutach, a służą do ulepszeń narzędzi. Amunicja mówi sama za siebie. Najczęściej będą to różnorakie strzały, zwykłe lub z różnymi efektami. Tutaj też ciekawostka, do której ciężko dojść. Aby zmienić rodzaj strzały podczas gry, trzeba mieć wybrany łuk jako aktywną broń i przytrzymać klawisz 3, a następnie klawiszami Q i E zmieniać. Dalej mamy przedmioty różne, cenne znajdźki, które po prostu sprzedajemy. No i części do wytwarzania, to również mówi samo za siebie. Tyle o ekwipunku. Po ekwipunku i plecaku, który nasz protagonista pożyczył chyba od bezimiennego z serii Gothic, parę słów o wytwarzaniu przedmiotów. Jak już zostało wcześniej wspomniane, większość wichajstrów i medykamentów możemy ulepszać. Wcześniej nie wspomniałem, ale ulepszyć możemy też amunicję. Poziomów ulepszenia jest zazwyczaj 9, wyjątkiem są narzędzia. Ulepszamy u rzemieślników rozsianych po świecie gry. Najłatwiej jest się do nich dostać przez dotarcie do głównych siedzib dla danej frakcji, gdzie zazwyczaj możemy się dostać szybką podróżą.
Ale wytwarzać możemy je już tylko sami. Do tego służy to menu. Standardowo widzimy wszystkie dostępne nam schematy, które możemy tylko posortować. Mamy też możliwość filtrowania schematów. Widzimy ją po lewej stronie. I tak, możemy pofiltrować, żeby pokazywało same wichajstry, medykamenty lub amunicję. Po prawej widzimy wszystkie części do wytwarzania, które mamy w plecaku. Przedmioty, dla których nie mamy wszystkich składników, są wyszarzone. Te dostępne dla nas widać na pierwszy rzut oka. Wykonujemy je, przytrzymując lewy przycisk myszy lub jeśli chcemy wszystkie naraz, to klawisz C. Także jak widzicie, wytwarzanie przedmiotów w grze jest maksymalnie uproszczone. Nie sprawia żadnej frajdy. Kolejną zakładką, o której krótko chciałem tylko opowiedzieć, są przedmioty kolekcjonerskie. Dzielą się one na trzy zakładki. Pamiątki, czyli wszelkie karty, zdjęcia, stare artykuły z gazet, a nawet nieśmiertelniki, których parę zdobywamy w toku gry. Dalej mamy nagrania, gdzie każdego można odsłuchać. Polecam szczególnie zdobycie nagrania głównego lekarza GRE. Na mnie zrobiły kolosalne wrażenie. Na końcu zobaczymy graffiti, które są fajnym dodatkiem i chociaż mało ich znajdowałem, to no naprawdę czasami warto przystanąć i na nie spojrzeć, bo to są małe dzieła sztuki. Wszystko to jest bardzo fajnym bajerem, który pozwala wejść jeszcze głębiej w świat gry, dosłownie w niego wsiąknąć. No i na koniec podróży po menusach wskazówki. Nie korzystałem, omawiam dla formalności. Jak widzicie, większość z nich jest u mnie nieoznaczona. Wskazówek jest mnóstwo, są dobrze pogrupowane. Nie ma niestety animacji, jak w przypadku umiejętności. Moim zdaniem przydałyby się. No to pokażmy, jak wygląda sama gra. A wygląda co najmniej dobrze. Nawet przy moich ustawieniach, czyli tylko Full HD i bez RTX. Na więcej nie pozwala niestety mój blaszak. Tekstury są w większości ładne. Gra zachwyca widokami. Miejscami jednak zauważyłem parę kiepskich, ale w żaden sposób nie psują one wrażenia. Na większość się po prostu nie zwraca uwagi. Gra działa mi płynnie, nie miałem najmniejszych problemów. Zobaczcie sami. Muzyka skomponowana jest przez Oliviera Deriviere wraz z London Contemporary Orchestra i jest czasem subtelna, zawsze dobrze wspiera narrację, a podczas walki daje kopa i podnosi adrenalinę. Zawsze jest przyjemna dla ucha. Miód.
Muszę też powiedzieć co nieco o animacjach. Tutaj uczucia mam mieszane. Z jednej strony mimika na najwyższym poziomie i możliwość stwierdzenia na pierwszy rzut oka nastroju postaci, a nawet czytania z ruchu warg. A z drugiej strony na przykład animacja przeszukiwania czegokolwiek, gdzie Aiden jest chyba mistrzem telekinezy, bo machając w powietrzu rękoma przywołuje przedmioty. Tak samo podnoszenie rzeczy z ziemi czy skrzyni. Ot, machnie ręką i już mamy to w plecaku. Dobrze, tyle technikaliów. Przejdźmy do filarów gry, a zacznę od fabuły. Moim zdaniem jest to jeden z najsłabszych elementów gry. Nie chcę zdradzać szczegółów, ale jest to taka fabuła patchworkowa. Wygląda to tak, jakby parę historii zostało ze sobą zszyte, ale bardzo cienkimi nićmi. Wiele rzeczy mi się po prostu nie kleiło. Postaci zachowywały się dziwnie, zdarzyła się też historia w stylu zabili go i uciekł. Dialogi są dość czerstwe, czasem jakby pisane na siłę. Ale dość narzekania. Sama gra dzieje się 22 lata po części pierwszej. Wcielamy się w postać pielgrzyma Aidena, który w poszukiwaniu bliskiej mu osoby zawędrował do ostatniego miasta na planecie, Villedor. W grze mamy trzy główne frakcje, to jest Stróżów Prawa, w angielskiej wersji Peacekeepers, Ocaleńców, Survivors. Tutaj rozśmieszyła mnie ich nazwa w pierwszej części miasta, Bazarianie. Mamy też renegatów. Dołączyć, a raczej realizować cele frakcji możemy tylko w przypadku pierwszych dwóch. Powiem tak, nie byłem w stanie utożsamić się z żadną z frakcji, a do ocaleńców dołączyłem właściwie z przekory. Fabularnie po prostu odpychali nas od siebie przez większość gry. Wybór jest też pozorny. Nawet jak zrobimy wszystko wbrew stróżom, możemy spokojnie hasać po ich bazie, wykonywać misje, a oni będą nas pozdrawiać. Poza fabularnymi wyborami, co do danej frakcji, możemy też przypisywać im obiekty. I dopiero tu czuć konsekwencje wyboru. Tereny ocaleńców zmieniają się na łatwiejsze w podróżowaniu, a SP dodaje stanowiska obronne. Więcej dobroci mogę powiedzieć o zadaniach pobocznych. Tutaj jest to ciekawsze, a wybór ma znaczenie. Może na przykład wydłużyć misję lub spowodować, że dana postać przeżyje bądź nie. No dobra, tyle o fabule. Przejdźmy teraz do pozostałych filarów produkcji. Pierwszym z nich i czymś, co też wyróżniało część pierwszą, jest parkour. Jest to bodaj najjaśniejszy punkt programu. Aiden z gracją górskiej kozicy pokonuje przeszkody, wydawałoby się nie do pokonania dla normalnego człowieka. No ale normalny to on nie jest. Przypomnijmy, że jedzie na dopalaczach i to całkiem mocnych. Parkour sprawia mi niesamowitą przyjemność. Wszystko jest bardzo płynne i w chwilę łapiemy, gdzie można się dostać.
Na początku jest to dość trudne, a czasem nawet zabawne, ale związane jest to z niskim poziomem wytrzymałości naszego bohatera. Jednak w miarę przyjmowania dopalaczy i rozwoju postaci Aiden zaczyna chodzić, wręcz chodzić po ścianach. Ale aby jeszcze upłynnić podróż, w pewnym momencie otrzymujemy hak, który pomoże nam się dostać we wcześniej niedostępne miejsca. Możemy nim albo się szybko przeciągnąć do danego miejsca, albo go zaczepić i się bujnąć. Hak był już dostępny w pierwszej części. Jednak tutaj jego mechanika jest nieco bardziej realistyczna. W grze sprzed 7 lat, mając hak, byliśmy bardziej jak Spider-Man. Tutaj nie ma tak łatwo. Nowością jest za to paralotnia. Dzięki niej możemy jeszcze szybciej podróżować. Czasem dzięki wentylatorom dostać się w jeszcze bardziej niedostępne miejsca. Uruchamiamy ją domyślnie klawiszem Z, a klawiszem S stabilizujemy lot. Później można też odblokować umiejętność przyspieszenia. Jest to dobry feature, często przeze mnie wykorzystywany. W pierwszej części mieliśmy chyba tylko easter egga, który pozwalał odblokować coś podobnego. Podsumowując, parkour wyszedł naprawdę znakomicie. Kudosy dla Techlandu. Jest bombowo. Bawiłem się skacząc po ścianach naprawdę znakomicie. No, to przejdźmy do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli walki. Jest to czysta przyjemność. Walka jest płynna, lekka i bardzo dynamiczna. Bronie niszczą się zdecydowanie wolniej niż w pierwszej części. Nigdy też nie miałem poczucia, że jej brakuje albo chodziłem z pustymi rękoma. Wręcz przeciwnie. Większość czasu miałem jej zawsze za dużo i trzeba było ją upłynniać u handlarzy. Jak już mówiłem przy omawianiu ekwipunku, nie czułem większej różnicy walcząc bronią sieczną czy obuchową. Świetnie za to wypadają modyfikacje. Efekty widać od razu. Przeciwnicy faktycznie płoną lub obrywają strzałem elektrycznym. Jako że nie ma broni palnej, a broń dystansowa jest ograniczona głównie do łuków, to walczymy większość czasu wręcz. I co się tam dzieje? Wrażliwi ludzie niech lepiej nie włączają Dying Light 2. Posoka leje się strumieniami, a kończyny fruwają na lewo i prawo. Dekapitacja jest na porządku dzienny. Suwak gore w tym przypadku jest <laughs> bardzo mocno przesunięty w prawą stronę. Już chyba bardziej się nie da.
Nieumarli przeciwnicy są dość prości do pokonania. Większa różnorodność pojawia się przy tych żywych. Ich inteligencja stoi na dość wysokim poziomie. Nie szarżują na nas bez sensu, starają się dostosować różnorodne ataki, odpychają nas, obchodzą. Słowem, kombinują. Podobają mi się też umiejętności walki. Są naprawdę efekciarskie. Słynny już kopniak, zgniatanie czy skoki roztrzaskanie potęgują jeszcze bardziej satysfakcję z mordowania kolejnych nieprzyjaciół. Poza bronią konwencjonalną mamy gęsto rozstawione pułapki, takie jak kolce czy naelektryzowana podłoga. Powodują one natychmiastową śmierć, jak tylko zasadzając kopa przeciwnik wpadnie w takowe. Wrogów możemy też spychać z wysokości. Tutaj muszę się trochę doczepić. Animacja spadania wygląda w ten sposób, że jej nie ma. Przeciwnik po prostu stojąc leci w dół. Moim zdaniem też za dużo traci punktów życia. Na przykład spada z niewielkiego dachu na nogi i traci połowę paska. Ostatni przytyczek, jaki mam do walki, to sposób blokowania. Obojętnie z której strony i w jaki sposób jesteśmy atakowani, nasza postać zasłania się zawsze tak samo. W momencie, gdy walka w zwarciu jest głównym sposobem, takie coś uznaję za niedopracowanie. Tak czy inaczej, walka jest miodna, lekka i satysfakcjonująca. Polecam. Ten fragment nagrania chciałbym poświęcić na rzeczy, które mnie w tej grze zabolały. Największą bolączką dla mnie są powtarzające się lokacje, a nawet nie powtarzające się, wręcz skopiowane. Pal licho podobne dachy czy plan wnętrza. To jeszcze można wybaczyć przy ogromie świata. Boli mnie jednak kopiuj wklej rozstawienia skrzyń, walizek, mebli w pomieszczeniach, czy słynny martwy gość w zawsze tej samej puchowej kurtce leżący na dachach. Martwy. W starym Villedor mogło się odnieść wrażenie kręcenia w kółko. Kolejną rzeczą jest wszechobecne przenikanie obiektów. Jeszcze te ruchome można przeboleć, ale mnogość drzew, przedmiotów, elementów wystroju czy budynków przenikających przez siebie jest aż nadto widoczna i kłuje moje wrażliwe na takie bodźce oczy. Wspomniałem już o tym, ale muszę to przywołać. Nieprzetłumaczone nazwy własne. Praktycznie żadna nie jest przetłumaczona. Mapa, opisy obiektów czy zadania zawierają takie dziwnostki jak kościół Holy Trinity czy St. Paul Island. Najbardziej kłuje mnie to w momencie, kiedy postaci mówią nam, gdzie iść. Z pięknej polszczyzny przeskakują na idealnie zaakcentowane nazwy. Ostatnią z głównych boleści jest dla mnie cykl dnia i nocy. Księżyc stoi całą noc w jednej pozycji, a w dzień co kilka godzin zmienia się tylko tekstura. Pierdoła, ale mnie zakłuła. No i coś, co mnie osobiście nie zabolało, ale trzeba wspomnieć. Praktyczny brak koopa, ze względu na to, że postęp jest zapisywany tylko u hosta.
No dobrze, pochwaliłem, ponarzekałem, no to teraz czas na podsumowanie. Jakbym miał jednym zdaniem, Dying Light 2 jest to gra, którą polubiłem, ale za Chiny ludowe nie jestem w stanie pokochać. Gra jest dobra, miejscami bardzo, ale cierpi na przypadłość dotykającą wiele współczesnych tytułów. Jest zwyczajnie niedokończona. Zapewne z różnych względów, ale fakt pozostaje. Mimo to uważam, że tytuł jest godnym następcą części pierwszej, piękną ewolucją. Wierzę też, że z czasem główne babole zostaną pokonane. Techland już zapowiedział długoletnie wsparcie dla tytułu. Wielkim plusem jest dla mnie grafika i przemiła dla ucha nastrojowa muzyka. Tutaj biję pokłony. To samo mogę powiedzieć o głównych filarach rozgrywki. Tutaj jest nawet jeszcze lepiej. Parkour jest miodny, walka jest bardzo przyjemna. Obie te rzeczy są niesamowicie satysfakcjonujące. O minusach już opowiedziałem przed chwilą i w toku całego filmu. Nie zniechęciły mnie one i skończyłem grę z uśmiechem na ustach. Dying Light 2 jest grą wartą pieniędzy, jakie na nią wydałem. Z czystym sumieniem polecam wszystkim lubującym się w tematach walki z plagą zombie. I nie tylko. Myślę, że każdy będzie zadowolony, grając w tą grę. To było tyle z mojej strony, jeśli chodzi o Dying Light. To był odcinek Polskiej Myśli Deweloperskiej, w której staram się pokazywać wytwory rodzimej produkcji. Te większe, jak i mniejsze. Dzisiaj mieliśmy taką pierwszą. Za uwagę dziękuję i polecam się na przyszłość. Trzymajcie się. Cześć.